Cześć, z tej strony Paweł, High Care Polska. Odkąd zaczęliśmy wrzucać nasze filmiki z pokazem, jak działają nasze produkty na aucie, dostaliśmy od Was kilka wiadomości z prośbą o pokazanie, jak działa nasz dressing do opon NanoAuto Tire Care. Dzisiaj pokażę Wam właśnie na swoim aucie, jak prezentuje się efekt po nałożeniu naszej powłoki. Nasza powłoka zabezpiecza czyszczoną powierzchnię gumową. Możecie ją stosować również do uszczelek. Co ciekawe, przy stosowaniu na uszczelki w okresie zimowym zapobiega również przymarzaniu tych uszczelek. Zrobimy sobie tutaj takie małe odcięcie czyszczonej powierzchni. Środek możemy nanosić bezpośrednio na oponę, ale ponieważ chciałbym Wam pokazać bardziej to odcięcie, ja sobie użyję do tego pada. Naniosę to na pad i przetrę oponę właśnie tym padem. Aplikacja bardzo prosta generalnie. Nanosimy preparat, przecieramy, a następnie najlepiej mikrofibrą wycieramy go do sucha. Nasz preparat nadaje taki efekt mokrej opony. Ta opona zachowuje swoją elastyczność znacznie dłużej, tworzy taką powłokę na gumie, dzięki czemu brud nie przywiera do niej tak jak to wygląda standardowo. No myślę, że już przeschła nam tutaj ta opona. Mogę Wam pokazać, jak wygląda efekt. Odcięcie bardzo wyraźne. Tak to się prezentuje. Opona jest już sucha, to już nic się nie rozmazuje. Tak to wygląda. Warto zadbać o gumy w autach, warto zadbać o uszczelki, o opony. Przede wszystkim ładniej to wygląda, ale też zdecydowanie ta guma zachowuje swoją elastyczność znacznie dłużej. Dbajcie o swoje auta. Zapraszamy.